Dzień dobry Państwu. Dzisiaj tematem będą spadki, a konkretnie spadki z długami. Kiedy umiera nam ktoś z bliskich, poza tragedią, jaką jest najczęściej śmierć tej osoby, pozostaje jeszcze kwestia spadkowania. Zdarza się nierzadko, że dana osoba pozostawia nie tylko spadek, ale również jakieś długi. Nie zawsze jesteśmy w stanie zorientować się szybko, jak to się przedstawia, czyli czy rzeczywiście warto taki spadek przyjąć. Na ogół jest tak, wiem to z doświadczenia, że bardzo boimy się przyjmować spadku, nawet jeżeli jest znaczący, w sytuacji również poważnych długów. Jest to ogromny błąd. I dziś o tym, kiedy warto przyjąć spadek, jest to pierwszy punkt tego programu. Oczywiście przyjęcie spadku wtedy, kiedy są same długi i żadnego majątku, nie ma sensu, to wie każde dziecko. Natomiast zawsze, jeżeli zmarły pozostawił choćby jeden znaczący składnik majątku, tutaj koniecznie trzeba się sprawą zainteresować. Najczęściej jest to mieszkanie, dom, nieruchomość czy udział w nieruchomości. Pierwsze, co powinniśmy zrobić, to sprawdzić stan księgi wieczystej, bo tam dowiemy się dużo na temat nie tylko nieruchomości, ale również czy jest ona obciążona. Kiedy więc jesteśmy pewni, że dojdzie do sporu między spadkobiercami, nie jesteśmy w stanie też ocenić wartości spadku w stosunku do ilości długów, wtedy może się okazać, że wejście w spadek, przyjęcie spadku po prostu się nie opłaca. Dlaczego? Zgłoszenie przyjęcia spadku trafia też do wierzycieli, którzy szybko wyciągną rękę po długi do spadkobierców. I wszyscy wspólnie będą za długi zmarłej osoby odpowiadać, mimo że nie będą mogli skorzystać z, ze spadku ze względu na przykład na niezgodność e, przy sprzedaży. Tutaj zdecydowanie też zalecam fachową pomoc, e, ponieważ e, no, wchodzimy tutaj w poważne tematy antywindykacyjne, gdzie trzeba dokładnie wiedzieć, jak zachowują się w podobnych sytuacjach wierzyciele i jak się przed tym bronić. Oczywiście najlepszym wariantem przy spadku jest to, kiedy jest tam nieruchomość. Sprawdzamy księgę wieczystą i już wiemy, czy nieruchomość jest pozbawiona wpisów, czy ewentualnie jakiś wpis jest. Jeżeli jest pozbawiona wpisów, czyli możemy ją sprzedać od razu, jeżeli oczywiście nie ma sporu między spadkobiercami, to trzeba to zrobić.
Jeżeli jest kredyt hipoteczny na tej nieruchomości, trzeba również uzgodnić z wierzycielem hipotecznym kwotę długu i też najlepszym wariantem jest sprzedać tę nieruchomość, jeżeli oczywiście nie jest ona nam potrzebna do życia rodziny. Czyli najbezpieczniejszą formą w sytuacji, kiedy mamy w spadku nieruchomość i z drugiej strony sporo długów, jest przyjąć spadek, szybko sprzedać nieruchomość, a pieniądze odpowiednio zabezpieczyć. Ale przejdźmy do początku. Wiemy już, że jesteśmy potencjalnym spadkobiercą, możemy ten spadek przyjąć lub nie, tego jeszcze dzisiaj nie wiemy. I co robić z wierzycielami, bo przecież taką wiedzę też posiadamy, że tych wierzycieli może być sporo. Czasem o tym wiemy dokładnie, czasem tylko przypuszczamy. Podstawowa zasada, proszę Państwa, unikaj kontaktu z wierzycielami. Nie masz żadnego obowiązku, żeby ich informować o zgonie dłużnika. To jest ich problem i można na tym tylko przegrać. Także tutaj z całą stanowczością mówię, nie kontaktuj się z wierzycielami, poza sytuacją, kiedy jest to wierzyciel hipoteczny i chcesz sprzedać mieszkanie czy dom, który uzyskałeś w spadku. Co by było, gdybyś zrobił inaczej? No uczciwie chcesz wszystko do, dogadać się z wierzycielami, dowiedzieć się, ile zmarła osoba była winna danej instytucji. Okazuje się, że bardzo chętnie dopiszą ci dodatkowe kwoty. Być może ze stu tysięcy zrobi się sto pięćdziesiąt, a ty nie będziesz mógł tego w żaden sposób zweryfikować. Natomiast przyznając się, że jesteś spadkobiercą i po części automatycznie uznajesz te długi, zgłaszając się do wierzycieli, zrobiłeś ogromny błąd. W przypadku, kiedy wierzyciele nie zorientują się odpowiednio szybko, a może to nastąpić nawet po dwóch, trzech latach, że dłużnik zmarł, bardzo prawdopodobne jest przedawnienie długu, no szczególnie jeżeli te długi już po śmierci zmarłego zostały sprzedane do kolejnej firmy, co często się dzieje. Jeżeli dług nie jest spłacany, wówczas wierzyciele handlują tymi długami, sprzedając do różnych funduszy i taki dług potrafi zmienić właściciela kilka razy w ciągu dwóch, trzech lat. Bardzo ważną kwestią jest to, żeby nie działać samodzielnie. Tak jak już mówiłem, dług może być przedawniony, ale trzeba to udowodnić. Często jest tak, że wierzyciele zgłaszają się do spadkobiercy, no bo w pewnym momencie mogą to zrobić, jak już wiedzą, kto przyjął spadek, zawyżają roszczenia i to również trzeba sprawdzić. Samemu się tego nie zrobi, jeżeli nie posiada się odpowiedniej wiedzy.
Jest też możliwość negocjacji długu z wierzycielami wtedy, kiedy sprawa idzie źle. Kiedy można to stwierdzić? No, wierzyciel musi pójść do sądu po to, aby uzyskać nakaz zapłaty. Nigdy dobrowolnie się nie spłaca, chyba że zaproponuje jakieś sensowne warunki. I wtedy, jeżeli sprawa w sądzie idzie źle, w pewnym momencie można usiąść do stołu z wierzycielem i znacząco zmniejszyć kwotę długu. Ostatnio w sprawie, którą prowadziłem, udało się zejść o siedemdziesiąt procent kwoty głównej, czyli z długu sto tysięcy zrobiło się trzydzieści tysięcy. Może jakiś przykład życia. E, tematem spadkowania z długami zająłem się troszkę przy, z przypadku. Moja koleżanka zgłosiła się do mnie w roku dwa tysiące siedemnastym. Wtedy to została obdarowana spadkiem po matce zakup-, zakupoholiczce. Bardzo dużo długów, mieszkanie nieobciążone na Ursynowie. Zupełnie nie wiedziała, co robić i rady, które wtedy no, udzielałem trochę intuicyjnie, a trochę oczywiście konsultowałem z moimi znajomymi prawnikami, były tak, jak powiedziałem, siedź cicho, mieszkanie musisz zadecydować, czy je chcesz zatrzymać, czy sprzedać, czekaj na rozwój wypadków, nie informuj nikogo o tych długach. A było ich bardzo dużo. Znalazła koleżanka w dokumentach zmarłej matki bankowych co najmniej dwieście tysięcy, może nawet troszkę więcej, a dodatkowo kilkadziesiąt chwilówek, czyli na pewno wartość tych wszystkich zobowiązań przekraczała trzysta tysięcy. Mieszkanie wówczas było warte około czterysta tysięcy, więc tak czy owak się opłacało, ale wiadomo, że chciałby się na tym wyjść jak najlepiej. Koleżanka zrobiła doskonały ruch, no to już nie była moja rada, tylko jej wybór. Nie sprzedała tego mieszkania od razu, trochę wynajmowała, ale w końcu się to znudziło i w roku dwa tysiące dwudziestym, kiedy mieszkania osiągnęły najwyższą cenę, po prostu sprzedała. Czyli w tym momencie już to nie było czterysta tysięcy, a ponad pięćset tysięcy. Zapytacie Państwo pewno, co z tymi długami. Mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Dokładnie, jeżeli chodzi o to, co wydała koleżanka na spłatę długów po matce, wynosi zero. Nie, nie byłoby prawdą, gdybym powiedział, że tak zostanie. W tej chwili toczy się kilka spraw, sporo zostało wygranych. Większość wierzycieli, szczególnie tych z mniejszymi kwotami, po prostu się nie zgłosiło ze swoim roszczeniem, czyli prawdopodobnie łączna kwota do zapłaty za długi zmarłej matki zamknie się w stu tysiącach złotych. Czyli zarobiliśmy ponad dwieście tysięcy. Na dodatek oczywiście trzeba brać pod uwagę wartość pieniądza w czasie. Te sto tysięcy teraz, a sto tysięcy sześć lat temu to są już zupełnie inne pieniądze. Koszt pomocy zamknął się w kwocie około dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Także jak widzą Państwo, absolutnie ta taktyka się sprawdziła i jeżeli będą Państwo w takiej sytuacji, gorąco polecam właśnie taką metodę działania, a nie naiwne zgłaszanie się do wierzycieli, ile jestem winny, winien. Z całą pewnością temat spadek z długami jest dzisiaj częstym przypadkiem, dlatego też zachęcam wszystkich zainteresowanych do kontaktu, gdyby taka sytuacja miała miejsce u Państwa. Zachęcam również do kontaktu w innych sprawach, gdzie mają Państwo problem ze spłatą zobowiązań albo może coś takiego nastąpić. Jeżeli chodzi o kontakt z moją kancelarią, adres mailowy znajdą Państwo pod filmem. Uprzejmie proszę o kilka słów, czego problem dotyczy. Na wszystkie maile odpowiadam osobiście. Dziękuję bardzo.